Siema, dzisiaj powiem o najnowszych zmianach, o nowych skinach i pakietach i kilku innych rzeczach. Zacznijmy od nowego skina i pakietu. Wczoraj Epic Games na Facebooku wysłał takie coś. Widzimy tam oczywiście nowy skin Julki, plecak i kilof. Zostało to wysłane oczywiście przez przypadek i kilka minut po wysłaniu tego zostało to usunięte, ale jednak gracze i tak to zauważyli, więc prawdopodobnie ten skin wejdzie za niedługo do gry. Co do tematu nowego pakietu, to w karnecie bojowym za pewien level można odblokować takie oto graffiti. I z tego, co się dowiedzieliśmy, trzy skiny są z nim powiązane, a na samym tym graffiti możemy zobaczyć bananka, kota i rybę. Więc możliwe, że w tym pakiecie będą te właśnie trzy skiny. I nawet zaczęły powstawać nowe koncepty. Jeden z nich wygląda właśnie tak. Co do zmian w samej grze, to zostały wyłączone dwie emotki, a konkretniej emotka Neymara i Ironmana, bo dzięki tej emotce można było być niewidzialnym. Już dzisiaj do gry także trafiła nowa ekipa Fortnite i nie zapomnijmy o tym, że posiadacze ekipy Fortnite co tydzień będą dostawali jakieś darmowe przedmioty, a już pierwszy taki przedmiot dostaniemy za kilka dni. No i co to było tyle, więc do zobaczenia, no i cześć!